Kolejny ranek, zapraszam na Aceranek. Pozwolę sobie zaprosić Was dzisiaj do drugiego listu apostoła Pawła do Koryntian, do dwunastego rozdziału i może najpierw pierwsze cztery wersy. Muszę się chlubić, choć nie ma z tego żadnego pożytku. To też przejdę do widzeń i objawień pańskich. Znałem człowieka w Chrystusie, który przed czternastu laty, czy to w ciele było, nie wiem, czy poza ciałem, nie wiem. Bóg wie, został uniesiony w zachwyceniu aż do trzeciego nieba. I wiem, że ten człowiek, czy to w ciele było, czy poza ciałem, nie wiem, Bóg wie, został uniesiony w zachwyceniu do raju i słyszał niewypowiedziane słowa, których człowiekowi nie godzi się powtarzać. Pierwsze cztery wersy tego dwunastego rozdziału piórem apostoła odsyłają nas do niezwykłych wydarzeń, które były udziałem apostoła przed czternastu laty. Popadł w zachwycenie i jak sam mówi, nie jest w stanie dać jas-, jakiejś jasnej odpowiedzi, czy to było w ciele, czy poza ciałem, ale znalazł się w raju. A będąc w raju, słyszał tam słowa, które nazwał niewypowiedzianymi. I stwierdził, że nie godzi mu się powtarzać tych słów. Parę słów podsumowania. Ludziom zdarzają się różnego rodzaju objawienia. Ja nie mówię o tych różnego rodzaju pan powiadaczach, którzy mają ciągle objawienia. Jakby mniej kapusty jedli, to by po prostu było dla nich zdrowie i objawień byłoby mniej. Ale mówię o prawdziwie wierzących ludziach, którzy mieli objawienia. Jan Apostoł spisał to objawienie nawet. To, które sam miał. Zdarzyło się to również apostołowi Pawłowi. Zresztą, jak wiemy, apostoł w innym miejscu pisze o tym, że uczył go Chrystus swojej Ewangelii. Czy to był jeden z elementów tej nauki? Nie wiemy. W ogóle niewiele wiemy. Wiemy tylko to, że apostoł miał takie doświadczenie i twierdzi, że nie będzie o tym mówił. Przyczyna, dla której, dla której znalazł się ten fragment Biblii, jest znana z kontekstu, wynika wprost. Też nie mamy czasu, żeby o tym mówić w tak krótkim aceranku. Ale tak nawiasem mówiąc, warto byłoby też sobie zadać pytanie, Skąd ci, którzy mieli wizję objawienia, byli w niebie, niektórzy byli w piekle, to jest dopiero numer. A, to nic, bo niektórzy jeszcze czyściec zaliczyli po drodze i oni to wszystko szczegółowo opisują. Wiecie dlaczego? Bo kłamią. Bo są oszustami. Dlatego, że gdyby mieli prawdziwe przeżycie nieba, to by im mowę odebrało, tak jak apostołowi Pawłowi. I naprawdę ogromnym, ogromną rezerwą trzeba traktować wszystkich tych, którzy mówią, że, że mieli takie wizje i że nawet niektórzy z Jezusem rozmawiali. Oho. A czasami nawet podają treść tej rozmowy i człowiek się zastanawia, czy może Jezus się źle poczuł tego dnia, ponieważ mówił rzeczy, które no nie bardzo przystają do tego, czego nauczał. No ale cóż, może będę złośliwy, ale powiem, że pan powiadacze zawsze wszystko wiedzą. Zostawmy ten fragment, idziemy dalej. Dalej w siódmej wersecie czytamy coś, co w moim przekonaniu jest o wiele ciekawsze. Tym się więc z nadzwyczajności objawień, zwróćcie uwagę, nadzwyczajność objawień, Paweł nie przeczy, że takie były, ale żeby się zbytnio nie wynosił z tego powodu, wbity został cierń w jego ciało. Jakby posłaniec szatana by mnie policzkował, abym się zbytnio nie wynosił. To jest w moim przekonaniu niezwykle ciekawy fragment Słowa Bożego, tym bardziej, że sporo ludzi na tej podstawie nawet potrafi tworzyć kazania. Ale powiem wam tak, nic, żadne nie jest ciekawe, bo ludzie się koncentrują na czymś, co tu jest w ogóle pominięte. Jak to jest, że użyto tutaj słowa cierń? Słowo cierń wskazuje na to, że chodziło o podkreślenie, że coś, co, tak to nazwijmy, zostało Pawłowi zaaplikowane, nieustannie daje o sobie znać. No, przyznajmy, że nie jest to komfortowa sytuacja. Ja mieszkam u podnóża gór, więc pamiętam z dzieciństwa, jak często żeśmy buszowali po różnego rodzaju maliniakach, czy też po, po takich większych skupiskach krzewów, które u nas się nazywamy ostrężynami.
No i pamiętam z dzieciństwa, że nieraz sobie wbiłem takie ostre kolce. No i to bolało i to czasami nawet sprawiało, że pojawiały się pełne takiej ropy bąble i trzeba było nawet to wyciągać jakąś pensetą. To nie było miłe wydarzenie, no ale owoce kusiły. A akurat te najpiękniejsze były, były trochę głębiej. Nikt normalny nie wchodzi w takie miejsca, gdzie są, gdzie są krzewy pełne kolców, gdzie są krzewy, tak jak tutaj napisało, pełne cierni. Też kształt tych, tych ostrych zakończeń niektórych krzewów jest różny. Tutaj nie podano dokładnie, o co chodzi. Kiedy to się może przydarzyć? Nikt przecież sam tam nie wchodzi, bo nie ma po co, bo wie, jak się to skończy. A więc musi być tutaj gdzieś z tyłu głowy taka informacja, że Paweł zdecydował się na pewną podróż w swoim życiu, która musiała przynieść konsekwencje. I był gotów na te konsekwencje. Był gotów oczywiście, że tak powiem, deklaratywnie, ponieważ nikt z nas, składając deklarację, że będzie wierny Bogu, nie wie tak naprawdę, co go czeka. I życie weryfikuje te nasze deklaracje i dopiero w praktyce się okazuje, kim tak naprawdę jesteśmy. Paweł przeżył niezwykłe wydarzenie przed chwilą. Wspomniał o tym. Wyniesiony wysoko do raju. Mija czternaście lat, sam Paweł o tym mówi, a on dalej, można powiedzieć, przeżywa to wydarzenie. Ono ciągle w nim żyje. Musiało być coś, być, być to coś niezwykłego. A czy to mogło spowodować, że Paweł poczuł się jakoś szczególnie wyróżniony? Nie wiemy. Być może, ale tego nie wiemy. Natomiast jeżeli nawet Paweł tak się nie poczuł, to Bóg dojrzał w jego sercu niebezpieczeństwo i zawczasu zareagował. I zostało zaaplikowane Pawłowi coś, co mu nieustannie przypominało jego słabości, co mu nieustannie przypominało, że jest zbawiony z łaski i wyniesiony wysoko z łaski.
Co mu nieustannie przypominało, od kogo on zależy, do kogo należy, czyją jest własnością, czyją Ewangelię głosi. A to z kolei sprawiało, że Paweł cały czas pamiętał, że jest tylko sługą, który umarł dla swojego Pana. Paweł to tak dziwnie napisał, może się tak wydawać dziwnie, że to jest jakby sługa szatana, którego ciągle policzkuje. Policzkowanie, my dzisiaj tego zupełnie nie znamy, ale policzkowanie niegdyś było taką prowokacją. Prowokowało człowieka do reakcji. Dlaczego? Dlatego, że w człowieku budził się wtedy egoizm, budziła się pycha. No muszę zareagować, muszę oddać, muszę podjąć wyzwanie. Właśnie, jak to jest z nami? Czy, czy kiedy Paweł, kiedy szatan chce nas policzkować, czy my postępujemy jak Paweł, czy postępujemy jak niedojrzały duchowo człowiek? Na wszystko musimy odpowiedzieć, wszystko musimy skontrować, zawsze musimy być górą, nigdy nie odpuścimy, no bo przecież racja jest po naszej stronie. W tym przypadku problemem nie jest racja. Najprawdopodobniej rację miałby prawie zawsze Paweł. Ale chodzi o coś innego. Chodzi o to, jak na nią zareagować. Czy zareagować według ciała, czy zareagować według ducha. Według ciała to jest podjęcie rękawicy i, no i młócka. Według ducha to jest takie skierowanie się do, do człowieka, który prowokuje, który zachowuje się w sposób niegodny, pełną empatii miłość i przebaczenie. Wiecie, strasznie trudno jest miłować nieprzyjaciół. My lubimy to powtarzać. Ale co z tego powtarzania przychodzi? Nic. Nic. Praktyka pokazuje tak naprawdę, kim jesteśmy. Ja mogę powiedzieć za siebie, że był taki czas już w życiu, jak kiedy, kiedy byłem wierzącym człowiekiem, że kiedy ktoś mnie prowokował, to zawsze podnosiłem rękawicę. To się bardzo zmieniło. Trudno mnie dzisiaj sprowokować. No naprawdę, nie mogę powiedzieć, że to jest niemożliwe, ale no nie wiem, co musiałoby się stać. Mam takich e, e, przyjaciół, w cudzysłowie, którzy jak mogą, tak mnie prowokują. No ja na to macham ręką.
Nie chcę powiedzieć, że ich lekceważę i traktuję ich z góry, tylko nie podnoszę rękawicy. Uśmiecham się, bo to jak dzieci, wiecie. Dzieci lubią rzucić kamieniem. Dzieci lubią podłożyć nogę, dzieci lubią kogoś opluć. Dzieci, tak jak do Elizeusza, potrafią też wołać łysy, łysy. No akurat to się dla nich źle skończyło, ale Bóg nauczył mnie po prostu. I nie wiem, czy, czy Bóg wbił w moje ciało jakiś cierń, ale dość skutecznie nauczył mnie, czym jest pokora. Więc moi drodzy, nie dajmy się prowokować. Pamiętaj, człowieku, że im bliżej będziesz Boga, tym większe rzeczy będziesz przeżywał z Bogiem. I na początku będziesz chciał wszystkim o tym opowiadać. I wszystko szybko się zorientujesz, że, że się chwalisz. Ale jeśli się zreflektujesz, to nic się nie stało. Po prostu kolejny rok nauki. I później im bliżej Boga jesteś, tym mniej o tym mówisz. Ale tym bardziej to widać w twoim działaniu, w twoim życiu, w twojej służbie. A mniej w twoich słowach. Kochajmy Boga, radujmy się z Bożej obecności i nie dajmy się prowokować nikomu. Amen.